Cześć, witajcie w moim pierwszym filmiku właściwie z Anastazją.
Hej.
Tak, i widać moje ubranie w tym. Wytnie się. No to tak, Anastazja, powiedz, co dzisiaj robimy.
Dzisiaj przygotowaliśmy kartki, na których będziemy wykonywać zadania w 7 sekund. Dokładnie 7.
7 second challenge.
Tak.
Tak, umiesz liczyć do 7? Tak, wiesz, po sekundowemu.
Tak, raczej tak. Tak, raczej tak.
No to tak, mamy tu pytanka. Pytanka, zadanka.
Dobra.
No to ty zacznij, skoro jesteś gościem.
Tak to zaczyna? Okej. Policz swoje kolorowe skarpetki.
Moje. A ty listy!
Raz, dwa, trzy.
A fu!
<laughs> Okej, teraz ty.
Może po kolei robimy, co?
Okej, teraz ty.
Przynieś coś żółtego. Raz.
Ty.
Stop. Stop, stop, stop.
O, fuck.
Tam miałaś tego pluszaka, mogłaś przynieść.
Ale chciałam iść po coś. Dobra, to...
Tu masz kapelusz, ja nie mogę.
Okej.
Dobra, czyli jest 1-0 dla mnie. Nie!
No, coś tam wypadło.
Daj! Nie!
Ale kapelusz jest szałowy, chcę go mieć.
Nie. To jest mój kapelusz, taki na taki. Nie, to jest do tego. To jest do kalamburu, wiesz, na moich urodzinki.
Dobra.
No, to teraz ty.
Zrób gwiazdę.
W pokoju?
No.
Nie, ja nie dam rady.
To lalką zrób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
Na podłodze nie, bo oni nie zobaczą.
Dobra.
8, tak, no.
<laughs> To jest ty.
10 byś liczyła najwyżej. Teraz ja.
Drugi.
Wymień 7 sekund 3 youtuberów.
J. Dobrowski, Smav, SKF.
Dobra.
Ej, kocham.
<laughs> Dobra, dobra, teraz ty.
Co tu mam? Stań na rękach.
Nie umiem!
Podtrzymam cię.
Jasne!
Raz, dwa.
Nie umiem, Anastazja.
No dobra, to wymień moich ulubionych youtuberów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
SKKF, Smav, J. Dobrowski.
Nie wymieniałeś dwóch.
No nie powiedziałeś, że wszystkich. No, możecie.
Kiślu, Tor. Tak to nie cała ekipa Terefere.
No nie, no ekipa Terefere. Dobra, teraz ja.
Powiedz trzy przywitania, jak się witają youtuberzy.
Hejka. Elo? Nie wiem.
No na przykład Rezi się wita. Siemaneczko, ziomeczki.
Aha!
Aha. Dobra, to nadal jest 1-0 dla mnie.
Cześć, mordeczki.
No teraz ty.
Dobra.
Nie, nie umiem, nie zrobię tu fikołka.
<laughs>
Znaczy umiem, ale nie będę.
Topik.
Ale patrz się do kamery, co?
Dotyk sufitu. <laughs>
Dotknąć sufitu.
Tak.
Ja nie wiem, czy zobaczycie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Pewnie w lustrze.
Wow, jeszcze mi kopnęła.
Sorry. Pewnie w lustrze żeście zobaczyli, ale tam jest lustro. A teraz ja. Załóż na siebie kapelusz.
A, mam. Mam.
Kamera nam spadła.
Nieważne, że kamera, ale zarąbiste ten. Może.
No dobra, jest 1-1.
Gacie mi spadły. Gacie mi spadły. Załóż różowego buta z parapetu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
On jest za mały.
<laughs> No.
Nawet do 10. Dobra. No nadal jest 1-1.
Ale tylko trzeba powoli tego ogień jełopie.
No dobra, dobra! W 7 sekund. Narysuj mój portret. Stop.
Tadam.
Nie widać.
Widać.
Czekajcie. A to mój portret, nie, ona całego człowieka narysowała. Mój portret.
To.
Dobra, to teraz ty. Ostatnie zadanko. Chyba.
Dobra. Wymyślę na bieżąco. Niech może będzie... Zaśpiewaj Boom Clap. Raz, dwa.
Boom, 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 clap, stand my heart go because na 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 na. Dalej nie umiem. Mikrofon.
Jeszcze. No.
Boom, clap, you send my heart go because na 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 na. Tak, jeszcze ten kapelusz.
No.
Dobra, no to tak. W związku z tym, że Anastazja się śpieszy, dziękuję, że byliście z nami. I no cóż.
I muszę spadać do domu.
No, a więc pa pa!